Radykalnie zredukowane, nie mają już tej wartości, nie budują tej perspektywy, a poza tym nie bardzo wiadomo, czy w ogóle zostaną zrealizowane. Opóźnienia nie są po to, żeby ich nie było. Bo spójrzcie Państwo choćby na taką sprawę elektrownie atomowe. Elektrownie atomowe zawsze budowane są długo, ale myśmy chcieli tą koreańską, ona prawdopodobnie byłaby wybudowana szybko. Myśmy chcieli także tą amerykańską i jeszcze do tego SMR-y. I niby jest tak, że ta koreańska jest wyłączona, ale amerykańska może później, może nawet druga będzie. Jeżeli chodzi o SMR-y, to najpierw ogłoszono, że ich Orlen nie będzie budował, a teraz znów, że będzie. Tylko ci, którzy wierzą, że może później, ale jednak coś się stanie, może nie wiedzą o jednym. Unia Europejska przygotowuje już taką instytucję, która będzie regulowała kształt sieci energetycznych w Europie. A ponieważ wiadomo, że główna siła tej Unii dzisiaj, Niemcy, nie chcą energetyki atomowej, a przy pomocy regulowania kształtu sieci można uniemożliwić jej budowanie, to sami sobie odpowiedzcie, jak to będzie. Ale jeśli chodzi o te wielkie przedsięwzięcia, to jest jedna sprawa. Tutaj oczywiście symbolem jest CPK, dzisiaj opóźnione i zredukowane. Mieliśmy przecież za naprawdę wielkie pieniądze mnóstwo przedsięwzięć mniejszych, ale też bardzo ważnych dla ludzi, dla Polski lokalnej. Pieniądze się wyczerpują. Czy są nowe? Nie, proszę Państwa, nie ma nowych. Tu jest, można powiedzieć, całkowite zakończenie tej operacji. A ona powinna być kontynuowana i gdybyśmy rządzili, to by była kontynuowana, bo to tylko oni prowadzą politykę w ten sposób, że pieniędzy nie ma i nie będzie. Za naszych czasów były. Były na 100 różnych celów, mimo ciężkich kryzysów. Ale spójrzmy też, proszę Państwa, na służbę zdrowia. Ciężki kryzys. Spójrzmy na oświatę. Co tam się wyprawia, to jest, można powiedzieć, poza granicą.